Czym to wyrównać? Walcem. I tak zrobiłem swój własny walec, żebyście wy nie musieli próbować. Co może pójść nie tak? Bo oczywiście chciałbym równą powierzchnię i taką, po której można chodzić. Naczytałem się również, że tego typu walce wypełnione piaskiem, które ważą około 100 kg, jest w stanie pociągnąć również kobieta. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, czy to będzie możliwe. Mam pewne wątpliwości, dlatego chcę sprawdzić. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle ma sens i jak do sprawy podejść. A więc uwaga. No patrzymy. No, łatwo nie jest. No powiem wam szczerze, zrobiłem taki kawałeczek, mam taki kawałeczek i to nie wygląda dobrze. Ciąganie tego walca wcale nie jest łatwe. Śmiem wątpić, czy ja będę w stanie ręcznie ten ogródek zrobić tym walcem. Nie wspominam o kobietach. Być może to jest kwestia ziemi, no ale po prostu jest strasznie ciężko. Czas na plan B. Zobaczymy, czy glebogryzarka, która była pługiem, była glebogryzarką, wyrównała ten ogródek, teraz sprawdzi się jako walec. A teraz zobaczcie, jak to podłączyłem. Zamiast standardowego hamulca, który jest w glebogryzarce tutaj i ogranicza nam możliwość takiego biegania glebogryzarki, po prostu dospawałem i podłączyłem za pomocą takiego uszka cały walec. Oczywiście nauczony doświadczeniem mam już metalowe koła, ponieważ zakładałem, że na gumowych będzie bardzo ciężko. Troszeczkę to waży, a poprzednie doświadczenia nauczyły mnie, że niestety, ale gumowe koła niezbyt sprawdzają się przy takim ciężkim terenie. Tak więc zobaczymy tym razem, jak sprawdzi się ten zestaw. No to odpalamy i jedziemy.
A więc to działa. Zrobiłem walec z glebogryzarki. I to ma nawet sens. Słuchajcie, oczywiście kółka troszeczkę buksują w ziemi, ale to nie problem żaden. Oczywiście jadę na jedynce, żeby nie za szybko. Kłopotem są tylko i wyłącznie miejsca, gdzie jest lekka górka, ale to jest do przezwyciężenia. Ogólnie rzecz biorąc, jedzie się naprawdę dość łatwo i to ma sens. To po prostu ma sens. Kłopot jest tylko, zobaczcie, ze zbyt mocnym skręcaniem, bo wtedy po prostu koła zaczepiają mi o ten walec. Ale ja mogę iść całkiem wygodnie. Jestem wyprostowany. Nic tylko robić. No panowie, przyznać się, kto nie chciał jeździć walcem. A teraz chodźcie, zabieram was, żeby dokładniej zobaczyć, co nam tutaj wyszło. Zobaczcie, ziemia jest już bardzo mocno wyrównana, aczkolwiek oczywiście widać ślady, gdzie przejeżdżałem glebogryzarką. Teraz co do samego walca. Idzie to zrobić. Najlepiej, jeżeli wasza glebogryzarka ma możliwość zmiany biegów. Wtedy na pierwszym biegu, nawet na niezbyt dużym gazie, jesteście w stanie coś takiego zrobić. Troszkę trudno schodzi się za nią, tutaj ze względu na tą poprzeczkę. I tak w trakcie mam cały czas takie przeświadczenie, że gdybym sam siebie użył jako obciążnika zamiast piasku, tylko stanął na pustym takim bojlerze po bokach, to może by było lepiej. Na pewno sprawdzają się tutaj metalowe kółka. One dają to, że mimo wszystko troszeczkę rozrzucają ziemię, dlatego daje się ją potem całkiem ciekawie zwałować. I słuchajcie, czekałem na to cały czas. O wiele, o wiele lepiej. Nie powiem, że jest pięknie, ale teraz można zaryzykować, że byłbym w stanie pociągnąć ten walec po całym tym ogródku.